Dzień dobry. Witamy Was serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z technologią. Ja się nazywam Jolanta Majkowska, jestem nauczycielem. W swojej pracy wykorzystuję nowoczesne technologie, aplikacje i programy.
Dzień dobry, a ja się nazywam Zyta Czechowska i też jestem nauczycielem, pedagogiem specjalnym, trenerem z zakresu nowych technologii i podczas dzisiejszego kolejnego spotkania z nami dowiecie się, jak wykorzystywać bezpłatne, wirtualne manipulatory do uczenia się matematyki.
Matematyka sprawia niektórym uczniom wiele problemów, bo dzisiaj pokażemy, jak możemy sobie pracę na tym przedmiocie ułatwić. Dzięki programom, aplikacjom będziecie mogli zwizualizować wiele działań matematycznych i myślę w ciekawy sposób tę wiedzę utrwalić.
Te wirtualne manipulatory przede wszystkim pozwolą Wam na to, żebyście mogli utrwalić i poćwiczyć to, czego nauczyliście się podczas lekcji, ale będziecie mogli za ich pomocą również, tak jak już wspomniała Pani Jola, wizualizować Wasze propozycje zadań i ćwiczeń. Serdecznie Was zapraszamy, bądźcie uważni i ćwiczcie razem z nami.
Pierwszą naszą propozycją jest zestaw aplikacji, bezpłatnych aplikacji, które nazywają się Math Learning Center. Znajdziecie je na stronie internetowej, którą za moment Wam pokażę i to tam będziecie mogli te aplikacje uruchomić. A jeżeli pracujecie na iPadach, jeżeli wykorzystujecie iPhony, to odpowiedniki tych aplikacji znajdziecie na App Store i będziecie mogli je zainstalować również na tabletach i smartfonach. Ja już udostępniam ekran i za moment pokażę Wam, jak te aplikacje wyglądają i w jaki sposób możecie z nich korzystać i jak Wam te aplikacje pomogą w matematyce. Ekran już udostępniony, przejdźmy zatem do strony. Tak jak powiedziałam, są to bezpłatne aplikacje, które znajdziecie na stronie mathlearningcenter.org i tutaj spójrzcie proszę, mamy zestaw przeróżnych aplikacji, a wśród nich znajdziecie fantastyczną tablicę, którą możecie uruchomić albo w przeglądarce internetowej, albo dodać do przeglądarki Chrome jako rozszerzenie Chrome, bądź, tak jak powiedziałam wcześniej, zainstalować na tablecie. Ja Wam dzisiaj pokażę wersję internetową i po kliknięciu w pierwszy link, zobaczcie, przeniesiecie się do fantastycznej tablicy, która wygląda w taki oto sposób. Mamy tutaj wirtualne kołeczki, do których możemy przyczepiać kolorowe sznurki i za pomocą tych kolorowych sznureczków budować przeróżne figury geometryczne. Proszę zobaczyć, to wcale nie jest skomplikowane. Taka tablica pozwoli nam szybko na przykład stworzyć trójkąt. Możemy jeszcze ten trójkąt pokolorować. Zobaczcie proszę, będzie on wtedy wyglądał, myślę, ciekawiej. Gdybyście chcieli skorzystać z tablicy, która będzie zawierała więcej tych wirtualnych kołeczków, to klikając na drugą ikonkę od lewej, możemy tę tablicę przekształcić na taką bardziej skomplikowaną. A gdybyście chcieli mieć tablicę kołową, to też nic trudnego, bo w aplikacji też taką znajdziecie. Do aplikacji możemy dodawać przeróżne działania matematyczne za pomocą kalkulatora. Możecie także pisać, korzystając z ołówka, a co ważne, taką tablicę możecie udostępniać, bo spójrzcie proszę, tutaj znajdziecie kluczyk, który pozwoli Wam wpisać kod, który znajdziecie pod ikonką do udostępniania. To jest ten kod, który możecie udostępnić i osoba, której ten kod udostępnicie, będzie miała dostęp do tej tablicy, ale możecie także skopiować link i wysłać link, możecie też zapisać jako obraz i możecie pochwalić się na wirtualnej lekcji matematyki to, w jaki sposób figury geometryczne staraliście się zapamiętać. Inną fantastyczną tablicą, która z pewnością przyda się uczniom klas 1-3, to wirtualne liczydło. Zobaczcie proszę, mamy tutaj liczydło, do którego możecie dodawać struny plusikiem, możecie też te struny odejmować. Do takiego liczydła możecie też dodać zadanie. Zobaczcie proszę, możemy je tutaj zapisać, prawda? I za pomocą liczydła takie zadanie możecie rozwiązać, ponieważ to liczydło nam to ułatwi. Podobnie jak w poprzedniej tablicy mamy tutaj również opcję do udostępniania, do zapisywania tej tablicy i mamy specjalny kod, który pozwoli nam tę tablicę również udostępnić. I kolejną moją propozycją jest fantastyczna tablica, która pozwoli nam zwizualizować wiele działań matematycznych, takich jak odejmowanie, dodawanie, mnożenie czy dzielenie. Spójrzcie proszę, ta tablica składa się z wirtualnych ramek, które znajdują się tutaj na samej górze po lewej stronie. My możemy, klikając w te ramki, przenieść je na naszą tablicę. Mamy też ciekawe kształty, które dobierając w odpowiedni sposób kolor, możemy przenieść na naszą tablicę i te kształty przenosimy albo pojedynczo, albo piątkami lub dziesiątkami. I gdybym chciała teraz, zobaczcie, przenieść tutaj 10 biedronek i te biedronki umieścić na naszej ramce i napisać jeszcze liczbę, ile biedronek w tej rameczce powinno się znaleźć, to zobaczcie, mamy bardzo ciekawe zadanie, które Możemy jeszcze uatrakcyjnić, dodając kolejną ramkę i wówczas wybierając inny kształt, na przykład niech to będą pingwinki i te pingwinki, tym razem piątkę przyniosę, dopiszę tutaj jeszcze liczbę 4 i zobaczcie, możemy również, oj tutaj <clears throat> przełączyła mi się kredka i możemy również za pomocą myszki odpowiednią liczbę pingwinków przenieść. W taki sposób możecie ćwiczyć działania z dodawania, z odejmowania na konkretach, a gdybyście chcieli poćwiczyć tabliczkę mnożenia, to spójrzcie proszę, mamy tutaj także ramki składające się ze 100 pól i również dzięki takim ramkom myślę, że będzie łatwiej Wam zapamiętać tabliczkę mnożenia. Oczywiście tych aplikacji, które znajdują się na tej stronie, jest jeszcze dużo. Ja ich wszystkich Wam nie będę pokazywała, ale myślę, że na tyle Was zainteresowałam, że sami do nich zajrzycie, ponieważ dzięki tym aplikacjom będziecie mogli ćwiczyć określanie godzin na zegarze, będziecie mogli utrwalać działania na ułamkach, a ułamki z reguły sprawiają uczniom dużo problemów. A gdybyście chcieli wygenerować wirtualną oś czasu, to też wśród tych aplikacji znajdziecie taką, która Wam to pozwoli. Myślę, że te aplikacje spodobają Wam się i sprawią, że nauka matematyki będzie prosta, a działania matematyczne, które będziecie za jej pomocą rozwiązywali, wcale nie będą trudne i bez problemu znajdziecie ich rozwiązanie.
Myślę, że spodobają Wam się na pewno, dlatego że nasi uczniowie bardzo często korzystają z tych tablic i otrzymujemy od nich informację zwrotną, że rzeczywiście są fantastyczne i dzięki nim potrafią i dodawać, i odejmować, i też utrwalają trudniejsze zagadnienia matematyczne. Ja pokażę Wam bardzo podobną stronę, bardzo podobną aplikację, na której znajdziecie również tego typu tablice, które pozwolą Wam w wizualizacji zadań matematycznych i przeróżnych treści. Mam nadzieję, że też podniosą Wasze kompetencje cyfrowe. Przeniosę się szybciutko też na stronę tej aplikacji, żebyście mogli ją od razu zobaczyć. Spójrzcie proszę. Aplikacja ta, czy strona nazywa się Didax. Bardzo podobne ikonki, rzeczywiście tak jest, bo to jest strona również z wirtualnymi manipulatorami, na której to będziecie mogli i wizualizować, i wykonywać proste działania matematyczne, i doskonalić te umiejętności, które na lekcjach zdobędziecie. Spójrzcie proszę. Oprócz takich wizualnych manipulatorów, o których wspomniała już pani Jola, Zobaczycie tutaj i będziecie mogli skorzystać na przykład z takiej tablicy z kostkami, z klockami, z kolorowymi klockami, które też pomogą Wam zwizualizować działania matematyczne, pozwolą na doskonalenie umiejętności dodawania, porównywania liczb. Zobaczcie, też możecie przesuwać te wszystkie klocki w odpowiednie miejsca w określonej ilości. Następnie możemy również wykorzystać sobie kredkę, za pomocą której zapiszemy, czy ilość tych klocków, które przełożyliśmy na naszą tablicę. Możemy też z tego wykonać działanie, przy czym będziecie mogli bez problemu wykonać to działanie i zwizualizować wynik, czyli sumę tego zadania. Spójrzcie proszę, dodajemy, że jest to 7. Mogę dodatkowo jeszcze przełożyć 7 klocków, które ten wynik mi zobrazują. Więc myślę, że też bardzo fajne i ciekawe zadania, które polecam, żebyście sobie sprawdzili i przećwiczyli. Oprócz klocków, oprócz ramek, które już przed chwilą pani Jola pokazywała, znajdziecie tutaj ramki w zakresie 20, ale również w zakresie 100, tak więc i dodawanie, i odejmowanie, ale również mnożenie będziecie mogli z ich wykorzystaniem doskonalić. Są tu również osie liczbowe, które pozwalają, może włączę te osie i zobaczcie, wiem, że wielu uczniów ma trudności z tym, żeby zwizualizować i wyobrazić sobie, jak rozmieszczone są liczby na osi liczbowej. Zatem za pomocą tej tablicy będziecie mogli sobie taki obraz sami wygenerować. W jaki sposób? Spójrzcie proszę. Tu w prawym dolnym rogu wystarczy wpisać liczbę początkową na osi, niech to będzie na przykład -5 i końcową 5. Klikamy Go i proszę spojrzeć, w taki sposób została nam tutaj zwizualizowana oś liczbowa i to, w jaki sposób rozmieszczone są te liczby na osi. Tego typu osi możecie tutaj naprawdę generować bardzo, bardzo dużo. Oprócz ćwiczeń z osiami liczbowymi znajdziecie tutaj liczydła z mniejszą ilością elementów, ale również z większą ilością elementów. To, co myślę przyda się uczniom troszeczkę starszym, to to, że znajduje się na stronie Didax tablica z wizualizacją ułamków. Proszę spójrzcie, możecie sobie przenosząc te płytki ułamkowe na tablicę zwizualizować, w jaki sposób dzielimy całość na ułamki i jak prezentują się te części ułamków właśnie w taki sposób za pomocą tutaj płytek, ile elementów mieści się na większą część ułamka, a z ilu mniejszych ułamków składa się całość. Więc też jak najbardziej zachęcam Was do tego, żebyście w taki sposób ćwiczyli sobie porównywanie ułamków, dodawanie ułamków, ale również Oprócz tych płytek, które znajdują się na tej tablicy, możecie sobie skorzystać z kredki, z pisaka i sami wykonywać, zapisywać tutaj działania, na przykład mające na celu dodawanie ułamków o tych samych mianownikach, o różnych mianownikach i w taki sposób też możecie z tej tablicy skorzystać. Koniecznie sprawdźcie równowagę matematyczną. Na tej równowadze będziecie mogli ćwiczyć i doskonalić z kolei umiejętności porównywania liczb. W jaki sposób możemy to zrobić? My bardzo często, w szczególności małe dzieci, zastanawiają się, która z liczb jest większa, która ma większą wartość, która liczba jest mniejsza, a być może które z liczb są takie same, czyli równe. Za pomocą tej równoważni będziecie mogli, zobaczcie, porównywać sobie wartości liczb. Załóżmy, że zaznaczyliśmy za pomocą klocka, za pomocą klapki liczbę 5 i liczbę 9 i od razu widzimy, że liczba 9 ma większą wagę, czyli jest większa, ma większą wartość. Stąd możecie od razu przećwiczyć sobie umiejętność stosowania znaków większości, równości czy też mniejszości. Zabieramy w tym celu tutaj klapkę i zobaczcie, ustawiam na mojej wadze w odpowiedni sposób. Tego typu manipulatorów na stronie didax.com znajdziecie bardzo dużo. Zachęcam Was do tego, żebyście w ten sposób doskonalili umiejętności matematyczne i mam nadzieję, że te tablice pozwolą Wam matematykę polubić. Ale kolejną tablicą, o której chciałybyśmy wspomnieć, jest tablicą, a właściwie stroną, można też powiedzieć aplikacją webową, jest aplikacja Wiznos, wiznos.com, na której to z kolei znajdziecie mnóstwo interaktywnych materiałów do nauczania matematyki, a w szczególności właśnie takie tablice manipulacyjne. Co Wy tutaj znajdziecie? Zobaczcie, znajdziecie fantastyczną tablicę, na której to będziecie mogli uczyć się wskazywać i odczytywać godziny na zegarze. Możecie to zrobić w taki sposób, że klikamy w zakładkę uruchom, proszę spójrzcie, pojawi nam się taki wirtualny zegar, który ma ruchome wskazówki. Zobaczcie, wystarczy pociągnąć tutaj za końcówkę tej wskazówki, zarówno wskazówki wskazujące minuty, jak i mniejsza wskazówka wskazująca godziny. Mamy też wskazówkę sekundową i możecie w ten sposób ćwiczyć i doskonalić umiejętność odczytywania godzin na zegarze. Możecie też te godziny sobie tutaj losować, możecie w odpowiedni sposób ustawiać godziny, a następnie wpisywać Jaka to godzina. Zaproście też do ćwiczeń, do zabawy swoje rodzeństwo, być może rodziców i w taki, myślę, bardzo atrakcyjny sposób będziecie mogli na tej stronie doskonalić właśnie umiejętność posługiwania się zegarem. Spójrzcie proszę, że macie tutaj również tablicę z dwoma zegarami. Ta tablica z kolei pozwoli Wam na to, żebyście mogli ćwiczyć odległość czasu, czy też upływ czasu, bo na przykład na jednym zegarze moglibyście zaznaczyć sobie czas początkowy, a na drugim zegarze czas końcowy, który pokazuje zakończenie jakiejś czynności, na przykład przejazd pociągu ze stacji A do stacji B i też w taki sposób te tablice będziecie mogli wykorzystywać. Jeśli, słuchajcie, ktoś z Was już uczy się tego, w jaki sposób kreślić kąty, w jaki sposób też mierzyć kąty, to zobaczcie, na stronie Wiznos znajduje się też fantastyczna tablica do tego, żeby po pierwsze zwizualizować sobie różne miary kątów i zobaczyć, w jaki sposób mają te kąty rozwarte swoje ramiona i jaka jest ich poszczególna miara, ale dodatkowo możecie też, zobaczcie, skorzystać z kątomierza, który pozwoli Wam na to, żeby też w odpowiedni sposób uczyć się odczytywać właśnie tę miarę stopniową kątów. Zachęcam Was do tego, żebyście korzystali z tablic wirtualnych, bo one mają naprawdę tutaj ogromne możliwości, a naszym zdaniem matematyka z wykorzystaniem tego typu tablic będzie dla Was naprawdę atrakcyjna i spowoduje, że te umiejętności matematyczne bez problemu sobie pogłębicie i utrwalicie. To tyle, co na dzisiaj przygotowaliśmy dla Was podczas tego spotkania. Mamy nadzieję, że chociaż troszeczkę z naszą pomocą i z pomocą wirtualnych manipulatorów polubicie matematykę.
Dzisiaj Was żegnamy i zapraszamy na nasze kolejne spotkanie, bo z pewnością na kolejnym spotkaniu pojawią się równie fantastyczne i atrakcyjne narzędzia TIK-owe. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.